Siemano, siemano, Mexicano T V. Otwieram wam drzwi, jak zawsze, tym razem w Wigierskim Parku Narodowym. I jesteśmy nad jeziorem, słuchajcie, Suchar. <clears throat> A wiecie, że Major kiedyś miał ksywę Suchy. To może to jego jezioro jest. Tego nie jestem w stanie stwierdzić, także o, ktoś tu się dobrał do drzewa. Ale widoki są dosyć, dosyć, dosyć... Znaczy nie, no ładne, ładne, podoba mi się. Oczywiście jak to w Parku Narodowym nie można się kąpać tu, nie można nic zrywać, jest cicho i naprawdę jest superancko. Postaram się was po prostu oprowadzić. Ech, idziemy takimi kładkami, idziemy widzowie, idziemy. A tutaj w dole, z tego co widzę, to powinny być jagody, tylko jakieś chyba ich nie ma. O tutaj w tych, na tych krzaczuszkach, krzaczkach, krzaczuszkach. Język polski się kłania dla mnie, wiecie. Także możecie sobie zobaczyć. I to obchodzimy sobie to jezioro całkiem fajną trasą wymyśloną przez ludzi, którzy obejmują pieczę nad tym parkiem. Także naprawdę bardzo fajne. No i patrzcie, patrzcie widzowie, jak kurde, jak super klimatycznie jest. Tutaj tylko las w nocy do tego lasu trafić. No. To by był niezły materiał. Z, z pochodnią. Akurat teraz sucho jest w lasach, to z pochodnią. I jeszcze po pijaku, żeby się potknąć jakieś gałęzie. No, to by była niezła faza. Szczerze wam mówię, że naprawdę nie wiem, gdzie jestem. Pierwszy raz tędy idę, także wiecie. Ale jest ścieżka, no to... No to, no to gitara. Czyli idziemy, widzowie, w dobrą stronę. <laughs> Kiedyś była taka historia, że napiłem się z kumplami. O, to były nasze pierwsze biwaki. No wszystko się odnosi, wszystkie moje historie odnoszą się do pijaństwa, niestety. No i właśnie w lesie się rozbiliśmy namiotami. Poszliśmy, poszliśmy na pole po kartofle, po ziemniaki, żeby sobie upiec w ognisku. Potem jak wracaliśmy, było już tak ciemno, że nie było nic widać. No oczywiście powpadaliśmy <laughs> na drzewa. Normalnie centralnie zderzenie z drzewem było. Głową. Ja, ja drzewo i głowa moja. No. Bo nic nie było widać. O, mamy tutaj jakiś zarys czegoś, co tutaj możemy spotkać. Co spotkam, czego się nie spodziewam. A to rośliny jakieś chyba. Nie wiem, sobie poczytacie.
Martwe drzewa w lesie. Widzicie? Przydałby się koro, kono, koroner. Od konona koroner. Idziemy dalej. No i słuchajcie, wchodzimy. Teraz dalej jesteśmy w Wigierskim Parku Narodowym i wchodzimy na pomost. I zobaczymy, gdzie dojdziemy na ten pomost. Tym pomostem, nie na ten pomost. Mówię, kłania się ojczyzna, polszczyzna. No. Logoped, nie, logopedy to nie. Kogoś od, <laughs> od nauki poprawnej polszczyzny trzeba będzie zatrudnić. I to jest... Teraz słuchajcie, powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to jest to same jezioro, czy to nie jest to same jezioro. No. Chyba to same jezioro. No, tu gdzieś są, były. Żeremie, żeremie. O, proszę bardzo. Torf to można zebrać do palenia. Ale tu jakieś tu są, kurde, cuda niewidy rośliny. O, proszę bardzo. Jakie widoki. No można, słuchajcie, szczerze wam mówię, można tu wypocząć. Naprawdę fajnie się chodzi i nie ma w ogóle ludzi. Można naprawdę pooddychać świeżym powietrzem. Bym zażartował, ale zaraz będzie, będą krzyki. Także tak to wygląda. Jest naprawdę fajnie. Idziemy dalej. Zwiedzamy, więc super. Będzie to program edukacyjny. No, bez browara w dodatku jeszcze. I wracamy z powrotem. A tak właśnie, słuchajcie, kiedyś, kiedyś zbierali bartnicy miód. Zaraz sobie możecie przeczytać, zobaczyć. I zaraz wam taką barć, taką wąż pokażę. No, to to wiadomo. O, widzicie? Także to wszyscy wiedzą, co tu jest napisane. Tak to wygląda. Aha. A teraz idziemy do prawdziwej barci. Słuchajcie, jeszcze takoważ jest tutaj na drzewie. Zobaczcie sobie. Jak oni to tam wsadzili, to ja nie wiem, ale jest. I tak to, słuchajcie, wygląda.
Hehe, strzałka, którędy wchodzić. Ale, a nie, słuchajcie, zobaczcie, nie wiem, czy widzicie, są pszczoły. Wiecie, gdzie są pszczoły? Zaraz wam pokażę dokładnie. Gdzie mój palec? O, tu. Jak ktoś powiększy, powinien zobaczyć. Są, więc ul jest pełen. Jestem tylko ciekaw. Ciekaw jestem, słuchajcie, czy ktoś jeszcze to wydobywa. Czy już nie po prostu, czy to już samowolka panuje. Ale są pszczoły, autentycznie wam mówię. Nie wiem, jeszcze raz wam pokażę. Może ktoś spostrzegawczy zobaczy. Także tak mniej więcej wygląda krótka wycieczka po Wigierskim Parku Narodowym. Tu jest o wiele więcej ścieżek, o wiele więcej dochodzenia. Ja mam trochę mało czasu, bo, bo niestety tak jest. Także trzymajcie się. Raz na wesoło, raz na poważnie. Trzymajcie się, Meksykano jest jeden, wy też jesteście jedni. Siemka i zapraszam na live'ik. Prawdopodobnie jutro. O siedemnastej jak zawsze. Siema.